Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadoch. Witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Jak zawsze zaczynamy go od omówienia sentymentu wobec ryzyka, no i widzimy, że końcówka tygodnia upływa w dość dobrych nastrojach, no ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, bo dzisiaj najważniejsze dane tygodnia, ale o tym za chwilę. Jeśli chodzi o wczorajszą sesję na Wall Street, blisko jednoprocentowe wzrosty notowania kontraktów terminowych na amerykańskie indeksy dalej zyskują i wspinają się na północ podczas piątkowego poranka. Jeśli chodzi o start sesji na starym kontynencie, niemiecki DAX także wrócił powyżej okrągłego poziomu szesnastu tysięcy punktów. Częściowo te wzrosty motywowane były no, wyjaśnieniem sytuacji w amerykańskim kongresie w kontekście podniesienia limitu zadłużenia, ale pozytywny wpływ tego elementu moim zdaniem jest raczej ograniczony. Bardziej bym się skupił na dolarze i tym, co się dzieje w kontekście oczekiwań na kolejną podwyżkę stóp procentowych przez Fed. Te faktycznie zmalały po komentarzach ze strony jednego z najbardziej jastrzębio nastawionych przedstawicieli F O M C. Mowa o Bullardzie, który jeszcze niedawno opowiadał się za dwoma podwyżkami stóp procentowych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a wczoraj dość nieoczekiwanie powiedział, że poziom polityki monetarnej być może osiągnął tak restrykcyjny poziom, że jest on wystarczający do tego, żeby sprowadzić inflację do celu. Zatem to była duża zmiana nawet ze strony tak skrajnie jastrzębio nastawionego skrzydła Fed. Zatem coraz większa część uczestników rynku zaczęła liczyć na to, że tej podwyżki stóp procentowych nie będzie. No ale do tego jeszcze potrzeba danych. No i dzisiaj jedne z największego kalibru majowe dane z amerykańskiego rynku pracy. Wobec nich konsensus rynkowy zakłada, że stopa bezrobocia minimalnie spowolni do, znaczy wzrośnie do trzy i pół procent, przed miesiącem to było trzy i cztery procent. Jeśli chodzi o tempo kreacji nowych miejsc pracy, ono także ma spowolnić. Patrząc jednak na ostatnie dane z amerykańskiej gospodarki, wczorajszy raport A D P powyżej prognoz, jeśli chodzi o wskaźnik zatrudnienia, jeśli subindeksu I S M, no to także wzrósł on powyżej granicznej wartości pięćdziesięciu punktów i tutaj dość spora poprawa. Cotygodniowe dane dotyczące liczby nowych wniosków o zasiłki dla bezrobotnych mniej więcej zgodne z oczekiwaniami. Zatem te dane z rynku pracy dość dobre, no i nie można tutaj wykluczać pozytywnej niespodzianki, która jeśli by się pojawiła, jak najbardziej mogłaby ponownie podbić oczekiwania związane z czerwcową decyzją Fedu i tutaj niekorzystnie wpłynąć na rynki. No, teoretycznie mogłaby spowodować kontrę obserwowanych w ostatnim czasie wzrostów.
Jeśli chodzi o sytuację na rynku walutowym, no to cofnięcie oczekiwań na Fed ciąży dolarowi. Widzimy, że notowania głównej pary walutowej zbliżają się już do jeden i osiem. Kapitał odpływa od dolara, płynie w kierunku ryzykownych aktywów, walut z rynków wschodzących, w tym także do złotego, dlatego też notowania euro P L N na poziomie czterech złotych pięćdziesięciu groszy. Z tego samego powodu oczywiście za dolara płacimy mniej niż cztery złote dwadzieścia groszy. Złoto natomiast odżyło i zbliżyło się do tysiąca dziewięciuset osiemdziesięciu dolarów. Notowania ropy za sprawą poprawy sentymentu rynkowego, ożywienia nastrojów też wróciły w przypadku odmiany W T I powyżej siedemdziesięciu jeden dolarów. No ale to, jak zakończy się tydzień, będzie zależało oczywiście od tego, jakie będą dzisiejsze dane. Jeśli one okazałyby się poniżej oczekiwań rynkowych, rynek pracy byłby słaby, jak najbardziej moglibyśmy widzieć jeszcze silniejszy akcent na koniec tygodnia i mocniejsze wzrosty na rynku akcyjnym. Zatem im gorsze dane z rynku pracy, tym lepiej dla inwestorów na Wall Street. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na teraz. Bardzo serdecznie dziękuję. Serdecznie zapraszam do śledzenia newsa. Tam oczywiście po godzinie czternastej trzydzieści będziemy komentować opublikowane dane. Będziemy też odnosić się do tego, co będzie działo się na rynku. Bardzo serdecznie zapraszam na chwilę obecną. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.